Przeczytałem u Herodota, który odwiedził kapłanów egipskich parę tysięcy lat temu i oni mu powiedzieli, że z potraw, które się zjada, powstają wszystkie choroby ludzkie. Oraz podawanie jakiejkolwiek witaminy z zewnątrz powoduje, bo musi powodować określone zaburzenia w funkcjonowaniu organizmu. Ciechocinek, czwartego październik dwa tysiące piąty rok. Ponieważ jest dużo kontrowersji w, wśród stosujących żywienie optymalne i inne modele żywienia na temat witamin, ich zapotrzebowania na witaminy i ewentualne szkody z przedawkowania, dlatego chciałem Państwu przedstawić opracowanie z dwutysięcznego roku moje na temat witamin. Witaminy są cząstkami organicznymi spełniającymi taką samą rolę, prawie taką samą we wszystkich organizmach żywych, ale tylko zwierzęta wyższe utraciły zdolność ich wytwarzania. Witaminy są potrzebne w małych ilościach w pożywieniu zwierząt wyższych. Spełniają one różnorakie funkcje, wchodząc w skład wielu enzymów, czyli maszyn popędzających metabolizm, bez których utrzymanie życia byłoby niemożliwe. Przy każdym innym modelu żywienia zapotrzebowanie na poszczególne witaminy zmienia się znacznie i nie jest jednakowe dla wszystkich ludzi. Zatem wszelkie wyliczenia potrzeb organizmu odnośnie witamin i wszelkie zalecenia ich dodatkowego, oprócz pożywienia, dostarczania dla organizmu pisane są palcem na wodzie. Żadna fabryka farmaceutyczna nie potrafi, także odnośnie witamin, ułożyć takiego ich zestawu w pigułce, aby skład pigułki był najlepszy dla każdego człowieka. Ponadto człowiek nie potrzebuje samych witamin, potrzebuje głównie enzymów, czyli maszyn, w których skład wchodzą właśnie również witaminy. Ilość i rodzaj tych enzymów oraz zawartych w nich różnych witamin znaleźć można w najbardziej korzystnych ilościach i proporcjach tylko w produktach, których skład chemiczny jest najbardziej zbliżony do składu chemicznego ciała całego organizmu ludzkiego. W tych produktach przemiana materii odbywa się w sposób najbardziej zbliżony do przemiany materii w organizmie człowieka i jest regulowana przy pomocy tych samych enzymów zawierających te same witaminy w ilościach dokładnie takich, jakie są potrzebne.
Podawanie jakiejkolwiek witaminy z zewnątrz powoduje, bo musi powodować określone zaburzenia w funkcjonowaniu organizmu. Witamin można znaleźć nie mniej i nie więcej niż dokładnie potrzeba tylko w naturalnych produktach pochodzenia zwierzęcego, gdzie występują nie w postaci gołych witamin, a w postaci gotowych enzymów, czyli maszyn. A właśnie te są dla organizmu potrzebne. Wszystkie witaminy w formie gotowych enzymów w najbardziej korzystnych ilościach i proporcjach występują tylko w produktach pochodzenia zwierzęcego. Przemiana materii u roślin i budowa roślin jest zupełnie inna. Inne są w niej zaangażowane witaminy i enzymy i występują w innych ilościach, takich jakie potrzebuje roślina i w takiej formie, jaka jest potrzebna dla roślin. Rośliny nie po to wytwarzają witaminy, aby sprawić przyjemność człowiekowi, ale po to, aby włączyć je we własną przemianę materii. Witaminy zawarte w produktach pochodzenia roślinnego powinny przejść przez organizm zwierzęcia trawożernego, aby to zwierzę wbudowało je w swoje enzymy, aby tych enzymów i zawartych w nich witamin było dokładnie tyle i takich, jakie są potrzebne dla zwierzęcia. Ponieważ człowiek ma prawie taką samą przemianę materii jak zwierzęta, a zupełnie odmienną od przemiany materii u roślin, rozsądek nakazuje, aby spożywać witaminy w formie, ilościach i proporcjach takich, jakie można znaleźć w produktach pochodzenia zwierzęcego. Jest właściwością umysłów spaczonych ludzi źle się odżywiających fałszywe widzenie rzeczywistości. Jeśli nauka w badaniach podstawowych ustali pewne prawa i zasady, to ta sama nauka proponuje ludziom wnioski wynikające z, z nich zalecenia krańcowo odmienne od wniosków wynikających z tych ustaleń. Takie postępowanie dotyczy wszystkich dziedzin życia ludzkiego, w tym roli witamin, odżywiania czy zaleceń zdrowotnych. Często spotykałem się z zarzutem, że w żywieniu optymalnym jest za mało witamin. Takie mniemanie nie jest oparte na konkretnych badaniach, które by wykazały, ile i jakich witamin znajduje się w diecie optymalnej, czy jest ich za dużo, czy za mało, czy dokładnie tyle, ile potrzeba w tym właśnie modelu żywienia. Podkreślam, w tym właśnie modelu żywienia. Takich badań nie robiono, zresztą nie ma ku temu żadnej potrzeby. Szkoda byłoby czasu i pieniędzy na podobne badania. Nauka ustaliła, że najwięcej witamin znajduje się w produktach pochodzenia zwierzęcego, a lekarze i dietetycy i dziennikarze robią ludziom wodę z mózgów, namawiając ich do jedzenia warzyw i owoców właśnie dlatego, że zawierają one dużo witamin. Nie zawierają, taka jest prawda.
Dangerous to our democracy. This is extremely dangerous to our democracy.
Wszystkie witaminy znajdują się w produktach pochodzenia zwierzęcego w najkorzystniejszych postaciach, czyli enzymy, w ilościach i proporcjach. Nie wszystkie witaminy znajdują się w produktach pochodzenia roślinnego. Występują one ponadto w niekorzystnej dla człowieka postaci i w niekorzystnych ilościach i proporcjach. W jakich produktach znajduje się faktycznie najwięcej witamin? Przedstawiam poniższe zestawienie. Witamina A w ilości malejącej, najwięcej wątroba, żółtka jaj, mleko, masło, śmietana. Witamina B jeden, wieprzowina, podroby, ryby. No, więcej witamin mają jeszcze suche drożdże, ale ponieważ są suche, to jest, te witaminy są skoncentrowane i nie, w ogólnej ilości nie ma ich więcej, natomiast w wysuszonym produkcie oczywiście ich jest więcej. Witamina B dwa też suche drożdże, a potem wątroba, nerki, ser, jaja, ryby. Witamina B pięć, suche drożdże, wątroba, nerki, jaja, mięso. B sześć, suche drożdże, wątroba, nerki, jaja, ryby. B osiem, wytwarzane przez bakterie jelitowe plus wątroba, nerki, czekolada. B dziewięć, wątroba, nerki, ostrygi. B dwanaście, wątroba, nerki, ostrygi, ryby, mięso, jaja. Witamina C, owoce, warzywa, wątroba, nerki, a najwięcej nadnercza, czyli tłuszcz, którym otoczone są nerki. Witamina D, wątroba, tuńczyk, sardynki, żółtko jaj, masło, ser. Witamina E, oliwa, orzechy, migdały, mleko, masło, jaja, czekolada. Witamina K, wytwarzana przez własne bakterie, ponadto wątroba, jaja, mięso. Witamina P P, wątroba, mięso, nerki, ryby. Niektóre ważne pierwiastki śladowe, na przykład miedź, wątroba, bar-, cielęca, barania, wołowa, małże, kakao, orzechy. Selen, wątroba z drobiu, wołowa, ryby, jaja. Cynk, pstrąg, wątróbki, drożdże, nerki, węgorz. Jak Państwo widzą z tego, co przeczytałem, najwięcej witamin występuje w najbardziej zalecanych do żywienia optymalnego produktach. Przy żywieniu optymalnym nie ma potrzeby zjadać drożdży. Są one chemicznie mało podobne do składu chemicznego ciała ludzkiego, zatem nieprzydatne w żywieniu człowieka, mimo tego, że zawierają najwięcej witamin. Niektórzy ludzie uwierzyli, że witaminy są dobre na wszystko i czym więcej się ich zjada, tym lepiej dla organizmu.
Nawet uważane za najlepsze witaminy, jeżeli ich się zjada zbyt dużo, powodują różne szkody dla organizmu, czasem groźne dla życia. Zbyt duża ilość witamin powoduje następujące szkody dla organizmu. Witamina A. Zmęczenie, drażliwość, jadłowstręt, wychudzenie, wymioty, gorączka, powiększenie wątroby i śledziony, zmiany skórne, łysienie, suchość włosów, pękanie i krwawienie warg, anemię, bóle głowy, obrzęki, bóle kości, stawów, u dzieci wzrost ciśnienia śródczaszkowego, obrzęk tarcz nerwów wzrokowych, zaburzenia widzenia, obrzęki, bolesne zatrzymanie wzrostu. Nie może być przy żywieniu optymalnym przedawkowania witaminy A. Może być, jeśli człowiek połyka gotowe produkty w nadmiernych ilościach zawierające witaminy. Witamina B jeden, nadmiar, bóle głowy, zaburzenia oddychania, uczulenia, obniżenie ciśnienia krwi. Bywa przy podaniu w iniekcji wstrząs anafilaktyczny. B jeden podawało się dawniej bardzo często przy isjaszu. Witamina B sześć, ciężka neuropatia obwodowa, czy uszkodzenie nerwów na obwodzie. B dziewięć, reakcje alergiczne, zaburzenia przewodu pokarmowego, zaburzenia snu, pobudzenie lub depresja. B dwanaście, reakcje alergiczne, nasilenie objawów łuszczycy, trądzik. Witamina C, polecana przez niektórych amerykańskich badaczy w kilku gramach dziennie i dodawana do potraw w dużych ilościach. Powoduje zaburzenia ze strony przewodu pokarmowego, wymioty, biegunki, powstawanie kamieni moczanowych, cystynowych i szczawianowych w nerkach, osłabienie odporności na infekcje, przy niektórych modelach żywienia również działanie miażdżycorodne. Witamina D trzy. Jadłowstręt, nadmierne pragnienie, wielomocz, nudności, wymioty, zaparcie, zaburzenia czynności nerek, nadciśnienie. D dwa. Nudności, jadłowstręt, zaparcia, nadmierne pragnienie, ból głowy, mięśni, stawów, zwapnienia we wszystkich tkankach miękkich, niewydolność krążenia krwi, nadciśnienie, niewydolność nerek, u kobiet w ciąży te same objawy, u płodu zwapnienia w mózgu i w nerkach. Witamina E. Biegunka, bóle brzucha, osłabienie, uczucie zmęczenia, zamazane widzenie, bóle głowy, wysypki, upośledzenie czynności gruczołów płciowych i niedoczynność tarczycy. Witamina P P. Uszkodzenie wątroby.
Moim celem nie jest straszenie Państwa, tylko przekazanie wiedzy dotyczącej witamin i wykazanie, że nie jest prawdą, iż im więcej witamin, tym lepiej. Przy żywieniu optymalnym dolegliwości spowodowanych niedoborem lub nadmiarem różnych witamin nie spotyka się. Przy każdym innym modelu żywienia mogą występować objawy niedoboru witamin, a gdy człowiek uwierzy, że witaminy są dobre na wszystko, że czym więcej ich się zje, tym będzie lepiej, może dochodzić do groźnych objawów przedawkowania witamin. Należy pamiętać, że nawet niewielkie nadmiary różnych witamin lub niekorzystne proporcje między nimi muszą powodować i powodują określone zaburzenia w organizmie, których jeszcze nie widać, ale które są i za które się płaci. Płaci się chorobami i krótszym życiem. Nie należy przy żywieniu optymalnym stosować dodatkowych witamin czy różnych preparatów wzmacniających, prawdę mówiąc wzmacniających głównie producentów, ponieważ witaminy są zjadane w naturalnych produktach, a żółtko jaja jest o wiele lepsze od wszystkich zalecanych do tej pory odżywek dla dzieci i dla osób dorosłych. Gdyby było prawdą, że tak zwana suplementacja, czyli dodawanie różnych składników sztucznie wyprodukowanych, mieszanych w różnych proporcjach do pożywienia, było korzystne dla człowieka, to człowiek byłby wyposażony przy urodzeniu w cały worek takich suplementów i mógłby, mógłby ich używać mymi garściami. Ale się okazuje, że nie jest to potrzebne, ponieważ wszystkie witaminy i suplementy i mikroelementy są w optymalnych ilościach, można znaleźć w naturalnych produktach pochodzenia zwierzęcego, nawet z witaminą C łącznie, tych narządach, o których powiedziałem. Dziękuję Państwu, życzę smacznego.